Siemano widzowie, w następnym odcineczku. Jak widzicie, dzisiaj zmierzamy na Kazurę, bo wreszcie jest dobry warun. Po prostu nie mogłem się doczekać tego, aż nie będzie wiało i nie będzie padać, tylko będzie sucho i bezwietrznie. I co, dzisiaj jest ten dzień. I dzisiaj spotykam się z riderem z kanału Ruf. Będzie on o 10:30, a ja dzisiaj trochę wcześniej przyjechałem, jakoś tak wyszło. Więc akurat się zdążę rozgrzać, może do sklepu sobie pojadę, kupić jakieś picie, bo dzisiaj jest no ciepło, bo jest 24 stopnie. No i co, spotkamy się z nim i zobaczymy, co pokminimy. A na pewno muszę sobie dużo przypomnieć, bo dawno mnie tutaj nie było. Bo ponad chyba pół roku mnie tu nie było. Oczywiście tak, żeby jeździć i coś robić, a nie, że przyjeżdżam i wieje. Bo tak to raz albo dwa razy byłem, ale wtedy to ciężko było z jazdą. Dobra, już nie przedłużam tego wstępu. No i lecimy coś pośmigać. Wow. Dobra, kilka kółeczek sobie na rozgrzewkę zrobiłem. Teraz pytanie, czy idziemy na stoliki, czy idziemy na kickery? Myślę, że na razie na spokojnie i sobie polecimy stoliki, chociaż kilka razy i później na 100% na kickerki. Dobra, lecimy teraz za kolegą. O Ej, ja to wszystko przelatuję praktycznie. Drugi przejazd.
To jak widzicie, jest już z nami rider z kanału, siema.
No.
<laughs> No i pośmigamy sobie coś tam na kazurce. Na razie musisz się rozgrzać, więc jesteśmy z powrotem na stoliczkach. Ja już tutaj byłem, chwilę też polatałem na kickerach. I później jest plan, żebyś ty poleciał kickery, tak?
Tak jest. Ja się muszę wjeździć, bo oczywiście mój czas jazdy na rowerze ogranicza się do weekendów, więc ja muszę się po prostu wjeździć. No i zobaczymy, jak to będzie. No, pierwszy koty za płotek, jak to mówią, nie?
Tak, a później jest w planach E-Line, ale zobaczymy, bo lekko wieje, a wiem, że ty chciałeś też polatać E-Line'a.
No, chciałbym to odblokować dzisiaj, ale nie wiem, zobaczymy.
No to zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Dobra, jedziesz pierwszy?
Mogę jechać.
Dawaj. O! O. Jak widzicie, teraz jesteśmy znowu na kickerkach i <laughs> rider próbuje skoczyć te kickerki, ale myślę, że się uda.
Myślę, że przeraża mnie ten wiatr. <laughs>
<laughs> Dobra, ja jadę i tam później nagrywam cię od boku.
Dobra, jeszcze jedna, tylko to znaczy była.
Daj sobie tam jedną korbę po prostu na górze i tak to zjedź. Yo! <laughs> Będzie za wolno. Ja ci do drugiej ci jeszcze nie mówiłem, ale dobrze, że jej nie poleciałeś, bo pierwszą jest łatwo dolecieć i ta druga, ona jest jakaś taka dziwna. Ja bym ci preferował tutaj korbę dać. Bo na takiej prędkości byś na pewno już nie doleciał.
Ale tu ogólnie za daleko poleciałem.
Ja tutaj też za daleko lecę. Pierwsza, oj. Dobrze, dobrze, co jest? <laughs>
Zahamował w locie.
No zahamował, bo leciał na tył, nie?
No, bardzo na tył.
Było dobrze, było dobrze i jak widzisz, nie musisz wylądować pierwszej idealnie, żeby polecieć drugą, nie?
Co?
Wystarczy dać po prostu jedną korbę i dolecisz.
Ale tu faktycznie nie trzeba mieć za dużej prędkości.
I jak dolecisz drugą, to też możesz ją dolecieć tak byle jak i trzecia jest najmniejsza. Trzecią na pewno dolecisz. Więc na chill, żółwik.
No dobra. Let's go.
Teraz lecisz całą linię.
Pierwsza. Ładnie. Wow. Właśnie tam dałeś dwie korby, nie? To daj sobie taką jedną spokojną. Bo to nie jest tak, że jest totalna przepaść między tą pierwszą a drugą, nie? Tylko normalnie taka lekka korba i będzie git.
Jest takie wrażenie, że jest mega przepaść.
I nawet jak zyś popsuł tą drugą całkowicie, nie? To trzecią byś doleciał też. Ta trzecia jest naprawdę easy.
Okej. No i odblokowana, fajnie. Dobra, odblokowane.
Tragedia. Ty doleciałeś trzecią?
No.
O, to git.
A jeszcze dokrobowałem tutaj.
A ja przeleciałem całkowicie pierwszą i doleciałem drugiej. <laughs> Jak widzicie, jesteśmy teraz na Fourcrossie, ale niestety wieje. I myślałem, że nie będzie aż tak wiać, no ale cóż. <laughs> Dobra, jedziemy, ale wieje. Dobra, pojeździliśmy chwilę na Fourcrossie, ale dużo tam się nie dało zrobić, bo były kolejne i też wiało. Teraz jesteśmy na treningówce. Coś tutaj pokminimy i pewnie będziemy już zwijać. O, już myślałem, że z pierwszej barspina zakręci. Teraz rider <laughs> katuje bara. Czy będzie ten bar spin? Jo, zakręcił!
<laughs> O nie, co mi się stało? Co to się stało?
Ua!
Stary, zobacz! <laughs> Nie wiem, co się stało.
Ale tu grip spadł.
No chyba da.
Dobra, dawaj do mojego plecaka, to ci dam klucze i zrobimy. No dawaj. Myk, myk w dircie. No nieźle. <laughs> Ale ty wiesz, przyjeżdżasz sobie na jakiś bike park, nie? Jeździsz na dircie, robisz sztuczki, no to musisz mieć nisko siodło.
Tak.
Nie musisz przekręcać, a jak jedziesz do domu, to sobie cykasz.
No, to mega.
Albo jakaś przerwa do sklepu jedziesz.
A ty właśnie sobie kręgosłup, kurczę.
<laughs> A ja nawet nie mam jak <laughs> dać wyżej tego siodła, bo mam sztycę skróconą i tutaj mi się kończy.
No.
No ja też miałem mega krótko, ale ten skok jest fajny tutaj, bo normalnie to jest tak jakoś style, a to jest.
No śmiesznie, śmiesznie. O, jaka krzywa. Aj, aj, aj. Ja myślałem, że tam dalej nie ma trasy. <laughs> Nigdy tam nie leciałem. No to tak na sam koniec. Aha, ty to lecisz! Co jest? <laughs> Tak na sam koniec sobie polecimy bandki. Pyk, pyk, pyk. <laughs> Ale tam transfer dupnąłem. Hopla! <laughs> Dobra. Pyk, jeszcze 1.8 na koniec. Dobra. Jak wam się spodobał odcineczek, to łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem i do następnych odcinków zawsze w niedzielę o 12.
Oczywiście.
Nara.